Cześć, gdzie mieszkasz?
Działdowie.
A ile masz lat?
8.
A słyszałeś, że w Działdowie budują basen?
Tak.
I zadowolony jesteś, że będziesz miał basen?
Tak.
Będziesz chodził na zajęcia z pływania? Lubisz pływać?
Tak, tylko wolę tak, albo takim makaronie jakby, albo w takim kole, no, do pływania.
No to będzie taka część przeznaczona dla takich bajtelków małych jak ty, że nauka pływania, także będziesz mógł chodzić z rodzicami na basen, tak?
Dobrze?
I cieszysz się?
Tak.
No to świetnie, że się cieszysz, że będzie.
Chociaż trochę mi nie pasuje to, że teraz trzeba parkować byle gdzie, no bo zajęli parking na bazar, na basen. Ale tak generalnie bez tego się mi podoba.
No pewnie, że tak. To, słuchaj, ty masz rację, bo miejsc tych parkowania jest bardzo mało w Działdowie teraz się robi, a teraz tam, gdzie powstaje basen, tam był taki duży parking, prawda?
No.
I tam wybudowali wcześniej McDonalda.
No, wcześniej tam obok.
Obok. I tam teraz będzie basen, McDonald's, tak?
Mhm.
No to cieszę się, że Ci się to podoba, że w Działdowie będzie basen. Zadowolony jesteś.
Chociaż jak wcześniej wspomniałem, trochę mi nie pasuje, że zajmują parking na bazar.
No widzisz, no niestety coś kosztem czegoś, to masz rację. No dobra, dziękuję.
Ale w sumie było miejsce tak bardziej obok, no, ale nie protestuję. Tam może obok McDonalda będzie jakiś parking postawi.
Jeszcze trochę dalej był chodnika widać, co?
Nie wiem, co wymyśli Budimex, nie wiem, no.
O, <laughs> o to chodzi. Dobra, miłego dnia życzę. Dzięki za rozmowę. Cześć. Dzień dobry Państwu, kłania się Dzidek teraz. Znajduję się w Działdowie. Działdowo to nieco ponad 20-tysięczna miejscowość na Mazurach. Chciałem Państwu przedstawić, jakie się właśnie tutaj inwestycje dokonują. Największą inwestycją w ostatnim czasie właśnie, którą w Działdowie jest przeprowadzana, będzie ów ten basen. Basen ten, proszę Państwa, jak na możliwości Działdowo, to zawrotna kwota ponad 55 milionów złotych. Ale zanim o samym basenie, powiem Państwu jeszcze o kilku inwestycjach, które do tej pory były prowadzone właśnie w Działdowie. Mianowicie W 2023 roku oddana została do użytku obwodnica Działdowa. Jest to może niewielka, natomiast jak dla Działdowa możliwości spora inwestycja, mianowicie 1400 metrów drogi i kwota, którą właśnie Działdowo musiała wygospodarować, to około 10 milionów złotych. Kolejną sporą inwestycją w Działdowie to zalew. Proszę Państwa, zalew ma służyć w zamyśle turystyce, żeby ściągnąć jak najwięcej przybyszy właśnie do Działdowa z okolicznych miejscowości. Koszt tej inwestycji, koszt tego zalewu, proszę Państwa, to nieco ponad 3 miliony złotych. Jedną z większych, proszę Państwa, inwestycji, które właśnie dokonuje się w Działdowie, to jest rewitalizacja byłego niemieckiego obozu koncentracyjnego KL Soldau. Obóz ten funkcjonował w Działdowie w latach II wojny światowej i jak zgodnie twierdzą historycy, w obozie mogło stracić życie od 15 do 30 tysięcy ludzi. Kilka lat temu, proszę Państwa, opinię publiczną wstrząsnął fakt, że właśnie w pobliżu Działdowa odnaleziono dwa wielkie doły. Doły te były wypełnione szczątkami ludzi i tak jak, proszę Państwa, proszę posłuchać, mniej więcej jest to 18 ton ludzkich szczątków. Także najprawdopodobniej szczątki te pochodziły z obozu właśnie KL Soldau w Działdowie i jak mówią eksperci, są to szczątki mniej więcej z 8 tysięcy ludzi. Także taka jest skala bestialstwa niemieckiego na właśnie w tym małym miasteczku w Działdowie. No i teraz wracając już do samego basenu. Basen, który właśnie Państwo będą widzieli w przyszłości za moimi plecami, planowany w Działdowie był od wielu dziesięcioleci. Natomiast dopiero w 2024 roku basen ten ujrzał dopiero światło dzienne i realna taka budowa rozpoczęła się na początku września 2024 roku. Firma budująca właśnie wbiła tak zwaną przysłowiową pierwszą łopatę. Basen ten jest podzielony na kilka części. Taka powierzchnia największa, ponad 300 metrów kwadratowych, to będzie basen sportowy. Właśnie na tym basenie będą odbywały się różnego rodzaju zawody sportowe. Kolejną częścią, proszę Państwa, sporo dosyć, 84 metry kwadratowe, to będzie basen do takiej rekreacyjny. Pragnę zaznaczyć, że basen ma posiadać dodatkowo taką zjeżdżalnię, rurę, co dodatkowo stanowi o atrakcji tego basenu. Kolejną częścią, o której będę właśnie wspominał teraz, to 40 m2, basen do nauki pływania. Także no świetna sprawa. I ostatnią częścią to powierzchnia 32 m2. Jest to część przeznaczona dla najmłodszych. Woda ma być podgrzewana, proszę Państwa, przez firmę, przez hutę szkła, która znajduje się dosłownie przez ulicę. Także taka dobra kooperacja dwóch przedsiębiorstw. Działdowo można powiedzieć, że jest w pewnym sensie fenomenem. Proszę Państwa, tutaj w tej miejscowości znajduje się, proszę Państwa, drużyna, która występowała w Lidze Mistrzów. Także no, Działdowo ma się czym pochwalić. Jest to drużyna, która rywalizuje w tenisie stołowym, KS Decor Glass. No i można powiedzieć, że to jest fenomen na skalę Polski. Nieco ponad 20-tysięczna miejscowość doczekała się drużyny, która właśnie rywalizuje w Lidze Mistrzów. Także tutaj burmistrz, myślę, że ma wielką zasługę w tym właśnie, co widzimy właśnie. I basen, proszę Państwa, i te inwestycje, które mówiłem. Burmistrzem Działdowa jest Grzegorz Mrowiński i on jest właśnie odpowiedzialny za szereg inwestycji. No to on właśnie spowodował, że w Działdowie funkcjonuje drużyna o takiej randze. No tylko przyklasnąć. Bardzo się cieszę, że taka sytuacja ma miejsce. No i co więcej, bo mogę powiedzieć, wszyscy się cieszą z powstania basenu. Ja postaram się, proszę Państwa, troszeczkę polatać nad tym basenem. Zdaję sobie sprawę, że tutaj jest teren taki trudny do latania, ponieważ znajduje się areszt śledczy, a jak wiemy, latanie dronem przy areszcie śledczym kłóci się. Ja bym musiał prosić o zgodę, także tu jest kłopot się robi. Mam nadzieję, że uda mi się kilka migawek z góry właśnie nagrać tego basenu. Dziękuję Państwu serdecznie za poświęcony czas, za obejrzenie mojego filmu. Zapraszam Państwa do subskrypcji mojego kanału Dzidek Teraz. Jeżeli film się podobał, oczywiście do lajkowania. No i w razie czego zapraszam również do komentowania. Także miłego dnia życzę. Do widzenia. Cześć.